Dzień dobry, witam wszystkich u progu lata. Czas na moje wybrane czerwcowe aktywności. Zaczynamy od mojej gminy Tarnów. Przenosimy się na Górę Świętego Marcina do Zawady. Na dwudziestym pierwszym już memoriale błogosławionego ojca Zbigniewa Strzałkowskiego w Zawadzie reprezentowałem samorząd powiatu tarnowskiego zarówno podczas części oficjalnej religijnej, jak i tej najbardziej cieszącej młodych mieszkańców gminy Tarnów, czyli biegowej sportowej. Przekazałem podczas tych zawodów dwa zestawy słuchawek bezprzewodowych jako nagrody dla uczestników biegu oraz wagę, by jej posiadacz zadbał o swoje kilogramy, a tym samym własne zdrowie. Memoriał to bardzo wartościowa inicjatywa. Do zobaczenia za rok. Drugą ważną aktywnością czerwcową dla mnie było spotkanie z młodzieżą w Białej w gminie Tarnów. W sobotne pochmurne i deszczowe przedpołudnie dwudziestego drugiego czerwca spotkałem się z młodzieżą z O S P z gminy Tarnów. W Białej odbyły się tam zawody sportowo-pożarnicze młodzieżowych drużyn pożarniczych. Tym razem najlepszymi okazały się drużyny ze Zgłobic, jeśli chodzi o dziewczęta, i z Poręby Radlnej chłopcy. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. Z młodzieżowymi drużynami pożarniczymi z gminy Tarnów niebawem spotkamy się ponownie podczas wakacyjnego obozu wypoczynkowo-szkoleniowego w Powiatowym Domu Wczasów Dziecięcych w Jodłówce Tuchowskiej. Jako przedstawiciel samorządu powiatowego będę pomagał w organizacji tego przedsięwzięcia. Na podsumowanie moich czerwcowych aktywności w mojej macierzystej gminie proponuję sport. Wsparliśmy jako samorząd powiatu kolejny juniorski talent sportowy z naszego regionu. Tym razem talent sportowy pochodzi z bliskiej mi niezmiennie gminy Tarnów. Nagrodę starosty i wsparcie otrzymał Jan Kawula z Koszyc Wielkich. Jan Kawula to osiemnastoletni mieszkaniec Koszyc Wielkich w gminie Tarnów. Od czterech lat uprawia jedną z ekstremalnych odmian kolarstwa górskiego, czyli downhill, polegający na zjeździe rowerem na czas po stromych stokach. W ciągu ostatnich dwóch lat utalentowany sportowiec osiągnął bardzo dobre wyniki w zawodach w cyklu National Downhill League w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie zdobył czwarte miejsce. W Mistrzostwach Polski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odbywających się w Parku Czarna Góra zdobył piąte miejsce, natomiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym wystartował w zawodach Local Series Downhill w Szczawnicy, gdzie uplasował się na wysokim trzecim miejscu. Powodzenia, Janku, trzymam kciuki. Czas najwyższy na moje aktywności, które realizuję na forum Zarządu Powiatu Tarnowskiego, ogólnopowiatowe aktywności. Przenosimy się do Wierzchosławic Dwudniaków na budowę Zakładu Aktywności Zawodowej. Jako osoba koordynująca działania Wydziału Rozwoju Powiatu, który to buduje Zakład Aktywności Zawodowej w Wierzchosławicach Dwudniakach, przeprowadziłem kontrolę realizacji tej budowy. Przypominam, że zgodnie z umową obowiązującą wykonawcę wszelkie prace budowlane i porządkowe mają zostać zakończone do końca lipca, czyli już za miesiąc.
Postęp prac, jak widzicie, jest widoczny i zaawansowany, co gwarantuje terminowe uruchomienie jesienią tego roku tego przedsiębiorstwa. Przypomnę, że docelowo zaoferujemy pracę dla czterdziestu osób z niepełnosprawnością i będziemy wykonywać usługi w trzech pracowniach i w trzech dziedzinach biznesowych. Pralnictwo specjalistyczne, w tym szpitalne, prace porządkowe, ogrodowe, utrzymanie zieleni oraz pracownia krawiecko-papiernicza, gdzie będziemy produkować między innymi pościel, ubrania okolicznościowe dla dzieci oraz zgodnie z prawem będziemy niszczyć dokumenty, które nie podlegają archiwizacji. Jest to, jak widzicie, mój ulubiony konkret samorządowy. W tym miesiącu odebraliśmy też trzy nowe samochody zakupione na potrzeby tego zakładu. Kończymy dzisiejsze skrótowe, wakacyjne wydanie moich aktualności. Zapraszam za miesiąc. Pozdrawiam wszystkich, którzy są przed urlopem. Do zobaczenia.